Yy, Rafał, wiesz co? Ja zaraz uciekam. Jak coś, to jutro będę, nie? Dzisiaj tylko jedną. Is osiem. Fajnie by było, ale on jest zagadany. Raz. Dwa. I trzy. Chyba twój, co? Ja. Albo nie. Od Skody tak dostać, no to zaboli. Aha, on ci olał. Moim zdaniem bym się tutaj schował, nie? Za tym kolesiem, nie? Jeszcze nie strzelaj. Poczekaj. Na pestkę. Będzie twój. Nie weszło. Jeszcze podpałka weszła. Kurwa, by był twój. I będzie twój, ale dostaniesz. Ale masz chujowe losowanie.
Ale ci gra przeszkadzała. Na twoim miejscu ja bym pojechał po tego Polaka. Jedź już. Włóż te trzy pestki i będzie git. Raz. Nie weszło ci. Szkoda. Raz. Dwa. I ta pestka ci wejdzie, nie? Na bank. Chyba będzie nawet twój, co? Jo, będzie twój. Ale powiem ci, szkoda, że ci to nie weszło, nie? Ale moim zdaniem, jak ci by weszło, tamty by ci tego killa wziął, nie? <clears throat> Bitewka zajebista, nie? Powiem wam tak, jutro obejrzymy więcej tych powtórek, bo potrzebuję. Ale też się postaram, żeby być wyspany, nie? Bo powiem wam, jak jestem niewyspany, no to jest chujowo, nie? Kolega w Plutonie mógł więcej zrobić. Nie wiem, czemu on podjechał ten... Mm, dół. Mógł więcej zrobić, nie? Ale dobra. Ty zrobiłeś prawie. No prawie, no. Tak, no prawie. pięć tysięcy, ale trzy kila. To jest plus, nie?